Widzowie, wreszcie mam 2000 fałdolców. Wchodzimy w karnety, bo mam ekipę Fortnite. Od razu mam nowego jednego skina. Jest to ten Dur Taisho. Mi wpadło jeszcze na konto buntowniczkę Renegatka. Syc z drużyny Kruków. Mamy Dog LBC 9.3 jakiś. Coś jeszcze? Na razie nie. To znaczy, że teraz jeszcze tu do plecaków nam coś doszło. Jakiś do coś tam. No i to sos od tego sushi. No to ja się bardzo cieszę. O, i jeszcze tam dość najświeższy szczypior. Ale <laughs> widzowie, się bardzo cieszę. Tu mamy coś. Mamy takie, o, może sobie ustawimy, nawet fajna. Dobra, karnety. No to otwieramy 32 nagrody. To odebrane, no to sobie teraz odbierzemy ten kilof. Fajnie to wygląda. Topór renegatki. Mamy. Lotnię sobie odbierzemy. Jakaś taka zwykła. Weź. Tutaj sobie odbierzemy. To jest fajne. Weź. Odbierzemy sobie również tą buntowniczkę, renegatkę, to malo, nie wiem jak to się nazywa to. No coś tam. Takie na ekran, wiecie. Dobra, tutaj mamy balonowa buntowniczka. Oczywiście odbieramy. Weź. Dobra, no to teraz drugie. Odbieramy to. Mamy. Odbieramy topór wyścigowy. Dzisiaj sobie otworzymy wszystkie te karnety. Mamy to. O, to jest fajne. Dobra, taka emotka. Mamy styl do bagaża buntowniczki. Odbieramy se. I mamy styl do tej buntowniczki. O, to jest wyścigowa renegatka. Dostajemy też taką. O. Teraz bierzemy weź wszystko. Idziemy na trójkę. Odbieramy sobie tą lotnię. Czy ja wcześniej powiedziałem spadochron, czy mi się przesłyszało? Tą lotnię. Ona jest fajna. Odbieramy sobie ten plecak. O. Teraz sobie odbierzemy tą urok pilota.
Oj, coś tutaj niestety miałem za mało miejsca, więc musiałem to zrobić w taki sposób. Ok. To mamy ikonę sztandaru. Tutaj odbieramy sobie jeszcze tą rakietowy niszczyciel. U, jak pięknie wygląda. I oczywiście naszego skinka. I to jest pilot bombowca. Fajnie wygląda. A może go sobie wyposażymy. Dobrze. Numer 4. Mamy styl do tego kilofa. Jest to kapitański niszczyciel. O, rejs ratunkowe. To będzie fajne. I sobie oczywiście to weźmiemy. Teraz sobie weźmiemy ten styl. No, ładny nawet. I odbierzemy sobie to Da Bomb. Oczywiście jeszcze ten styl do tego kapitana bombowca. To jest kapitan sił powietrznych. Dobra. I przechodzimy sobie do mojego skinka, co bardzo chcę mieć. Czyli najpierw odbieramy sobie to. Odbierzemy sobie to. Odbierzemy sobie ten plecak. Odbierzemy sobie... O, to jest fajne. To jest cień upiora. Dobra. Odbierzemy sobie to malowanie. To jest śmiech czaszki. Ha, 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 ha. No, <laughs> nie umiem. Dobra. I mój wymarzony skinek. Możemy go wyposażyć. Oczywiście go wyposażymy. I teraz przechodzimy do stylu, który chcę mieć najbardziej. Dobra, oczywiście ta emotka jest zaje fajna. Ona jest taka fajna. Bierzemy sobie tą Auta My School. Dobra, weź, klikamy. Teraz będzie przypływ kości. O, wyposażymy sobie, fajne. Teraz sobie weźmiemy to styl do plecaka. Upiorny portal. I mój wymarzony styl do skina. Mamy go. Dobra. Teraz się cieszę. Teraz możemy wyjść z OG. Wejdziemy sobie do karnetu Lego. Odbierzemy sobie tutaj to. Odbierzemy sobie również to Lego, ale mnie to Lego tam nie obchodzi. Ja nie gram w tam Lego Fortnite. To więc se tak se po prostu odbierzemy. Przypominam, że ja mam 2000 fałdolców, więc może sobie wejdziemy w sklep.
I sobie tam jakiegoś jeszcze skinka kupimy. Chciałbym tą renegatkę, tą taką bardzo OG. Nie, bo to jest taka podróba w tym OG jest ta podróba renegatki, a w sklepie jest ta prawdziwa. Ja ją chyba sobie kupię, ona jest taka fajna. I zostanie mi jeszcze 800, więc dwa skinki starczy. Bo ona jest za 1200, ja mam 2000 fałdolców. Krucza wieża. Dobra, no to teraz sobie odbieramy. No ogólnie się bardzo cieszę. To wszystko jest dzięki mojej mamie i dzięki mojemu tacie. Bardzo dziękuję moim rodzicom, bo gdyby nie oni, to bym tego nie miał. No, co jeszcze? O, to trzeba odebrać. Dobra, odbieramy. No ale ja i tak nie gram w Lego, więc Lego. W Lego mnie interesował tylko ten fajny skinek. Dobra, tu sobie odbierzemy jeszcze to. Odbierzemy sobie jeszcze tutaj coś. Odbierzemy sobie jeszcze tutaj. I jest tutaj ostatnia nagroda. To wszystko jest odebrane, no to teraz to. Scena główna. <laughs> Dobra, ogólnie teraz wam mogę przeliczyć, ile mam skinów. Szafeczka. Tutaj doszły dwa skinki. Ten doszedł. I ten właśnie, co teraz mam. Teraz mam skinów 22. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, na 20 mam skinów. To coś chyba tutaj oszukuję. Dobra. Oczywiście mam 2000 tego. Jakiś karnet tam jeszcze jest. Karnet muzyczny, wszystko tutaj się samo odebrało. No, ten strój też mamy. A karnet OG też, karnet bojowy też był na odcinku, ekipę Fortnite mamy. Tutaj wszystko jest. No to teraz musimy zobaczyć to Rocket coś tam. Rocket Racing. Tak, najpierw to musimy znaleźć. Tu jest jazda. I tu mamy Rocket Racing. Wybieramy sobie. Bierzemy karnety. Aha. Tu nie ma tego. A, dobra, nieważne. Ważne, że mam 2000 fałdongów. Oczywiście teraz na odcinku sobie nie wydamy ich, bo ja chcę nagrać odcinek, że I'm a little defoot with no friends. Na pewno to znacie, jeżeli nie, to sami zobaczycie. A my się żegnamy. Ja się bardzo cieszę. To był DuSzYsKi_official. Pa, pa!